Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, moi mili. Pozdrawiam Was z Częstochowy. Stoję na bastionie Świętej Trójcy, obok pomnika świętego Jana Pawła II, który od 1999 roku wita wszystkich wchodzących na Jasną Górę pielgrzymów i ich pozdrawia. A niedaleko tego miejsca, parę metrów przede mną, jest ołtarz polowy, gdzie w 1983 roku papież Jan Paweł II spotkał się z młodzieżą i powiedział do nich znamienne, znacie je bardzo dobrze, słowa: musicie od siebie wymagać, choćby inni od was nie wymagali. Wymagamy od siebie i stawiamy sobie wymagania. Czynimy to po to, aby przygotować duchowy prezent dla Ojca Świętego na jego setne urodziny. Teraz w czasie pandemii, kiedy zmagamy się z wszelkimi ograniczeniami, kiedy jest trudno nam okazać swoją aktywność, chcemy również wykrzesać z siebie choćby trochę dobra, choćby trochę aktywności, a przede wszystkim chcemy dać wiele radości tym, z którymi żyjemy na co dzień. Dlatego zachęcam Was z tego miejsca, abyście podjęli się pięknych zadań, takich, które nie tylko podkreślą wartość tych darów, które otrzymaliśmy od Pana Boga, ale pozwolą nam także dawać świadectwo miłości, miłości do życia, tak jak prosił nas o to Ojciec Święty Jan Paweł II, które pomogą nam nie lękać się, nie bać się pójść drogą Chrystusa, choć wiecie, że nie jest to łatwa droga.
Te zadania mają też nam pomóc odnaleźć Chrystusa w naszym życiu. Mam nadzieję, że zawsze Go odnajdujemy w Kościele, ale On jest także w drugim człowieku, któremu my możemy okazać swoje dobro i swoje miłosierdzie. Zachęcam Was do dzielenia się dobrocią, wspaniałomyślnością, radością. Co możecie przygotować dla Waszych bliskich, dla Pana Boga, dla siebie samego? Nie podpowiem Wam i nie dam gotowej odpowiedzi. To ma być Wasz pomysł. Czekam na Wasze propozycje, czekam na to, abyście udokumentowali swoje dzieło i przesłali na naszą parafialną skrzynkę mailową. Gorąco Was pozdrawiam i błogosławię od Matki Najświętszej, Królowej Polski. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego niech stąpi na Was i pozostanie na zawsze. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Za tydzień urodziny Jana Pawła II. Widzimy się na imprezie urodzinowej. Pamiętajcie, 18 maja 2020 roku. Urodziny Karola Wojtyły. Setne. Szczęść Boże!